Nie każdy sukces rodzi się w świetle reflektorów. Czasem, za olśniewającym uśmiechem młodej gwiazdy, kryje się historia, którą świat woli przemilczeć. Mało kto wie, że w noc zwycięstwa na Junior Eurovision dwa tysiące dziewiętnastego roku Viki Gabor, ulubienica milionów, symbol dumy narodowej, przeżywała nie tylko euforię, ale i ogromny lęk. Za kulisami, zaledwie kilka minut po zejściu ze sceny, jej mama miała łzy w oczach, a jeden z członków polskiej delegacji szeptał: to nie koniec, to dopiero początek kłopotów. Bo czy wiesz, że wygrana Viki Gabor nie tylko zapisała się w historii polskiej muzyki, ale wywołała lawinę plotek, zazdrości i brutalnych oskarżeń, które do dziś nie ucichły? Niektórzy twierdzili, że zwycięstwo zostało ustawione, inni, że cała jej rodzina musiała zmierzyć się z falą hejtu i szokujących gróźb, których nikt się nie spodziewał. Do tego dochodziła presja mediów, nieustanne porównania do Roksany Węgiel oraz rodzinna tajemnica, o której Viki nigdy publicznie nie mówiła. Jak to się stało, że mała dziewczynka z romskiej rodziny w kilka miesięcy stała się najbardziej rozpoznawalną twarzą młodego pokolenia w Europie? Co naprawdę wydarzyło się po finale konkursu i jaką cenę zapłaciła za ten sukces? Dziś poznasz historie, o których nie przeczytasz w kolorowych magazynach. To, co wydarzyło się za kulisami sławy, było o wiele bardziej burzliwe i skomplikowane, niż ktokolwiek przypuszczał. Nazywa się Wiktoria Gabor, ale świat muzyki zna ją po prostu jako Viki. Urodzona w dwa tysiące siódmym roku, w sercu Polski, ale o korzeniach sięgających romskiej tradycji, już od najmłodszych lat wiedziała, że scena to jej miejsce. Choć wielu z nas może kojarzyć ją głównie jako zwyciężczynię Junior Eurovision dwa tysiące dziewiętnasty rok, historia Viki jest znacznie bardziej złożona i pełna nieoczekiwanych zwrotów. Viki dorastała w rodzinie, która nie miała łatwego życia. Jej rodzice, choć pełni miłości i wsparcia, musieli zmagać się z problemami typowymi dla mniejszości romskiej w Polsce, u, dyskryminacją i społecznym ostracyzmem. W tak trudnym środowisku muzyka stała się dla Viki nie tylko pasją, ale i ucieczką, sposobem na wyrażenie siebie i przekraczanie ograniczeń. Już jako dziecko Viki wykazywała niezwykły talent. Jej głos był pełen emocji i dojrzałości, a interpretacje piosenek często wywoływały łzy w oczach słuchaczy. Mimo młodego wieku, potrafiła na scenie przekazać więcej niż niejeden dorosły artysta. To właśnie ten talent sprawił, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku zdecydowała się wziąć udział w prestiżowym konkursie Junior Eurovision. Junior Eurovision to nie tylko rywalizacja muzyczna, to także arena, na której spotykają się młode talenty z całej Europy, by pokazać światu, że młode pokolenie ma głos i coś ważnego do powiedzenia. W roku dwa tysiące dziewiętnastym konkurs odbywał się w Gliwicach, co samo w sobie było historycznym wydarzeniem, bo Polska organizowała ten konkurs po raz pierwszy. Atmosfera była napięta, a oczekiwania ogromne. Viki Gabor stanęła na scenie z utworem Superhero, piosenką, która miała być czymś więcej niż tylko hitem.
To była manifestacja młodzieńczej energii, apel o ochronę środowiska i wezwanie do działania. Słowa pełne nadziei i odpowiedzialności trafiały do serc nie tylko młodych ludzi, ale i dorosłych. Jednak sukces na scenie to tylko wierzchołek góry lodowej. Za kulisami konkursu Viki musiała zmierzyć się z ogromną presją nie tylko ze strony mediów i fanów, ale także wewnętrznymi rozterkami. Porównania do poprzedniej zwyciężczyni Polski, Roksany Węgiel, były nieuniknione i potrafiły przytłoczyć nawet dorosłych artystów. Młoda gwiazda szybko dowiedziała się, że sława niesie ze sobą nie tylko blask reflektorów, ale i cienie krytykę, plotki, a czasem nawet brutalne ataki w internecie. W tym samym czasie media zaczęły coraz bardziej interesować się jej życiem prywatnym, co dla tak młodej osoby mogło być bardzo trudne. Warto też zauważyć, że sukces Viki Gabor miał ogromne znaczenie dla polskiej kultury i społeczności romskiej. Była ona symbolem nadziei i przełamywania barier, pokazując, że niezależnie od pochodzenia, talent i ciężka praca mogą doprowadzić do wielkich rzeczy. To wszystko sprawia, że historia Viki to coś więcej niż tylko opowieść o małej dziewczynce, która zdobyła serca Europy. To także historia o walce z U, o sile rodzinnych więzi i o cenie, jaką czasem trzeba zapłacić za marzenia. Początki kariery Viki Gabor były pełne blasku i nadziei. Po udanym udziale w programie The Voice Kids w Polsce, gdzie pokazała swój niebywały talent i charyzmę, wydawało się, że świat stoi przed nią otworem. Jej energia, świeżość i autentyczność przyciągały uwagę coraz większej liczby fanów. Z każdym kolejnym występem rosła jej popularność, a propozycje współpracy z czołowymi producentami muzycznymi stawały się coraz częstsze. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy nadeszła chwila Junior Eurovision, Viki była już dobrze przygotowana. Superhero, jej zwycięski singiel, był czymś więcej niż tylko piosenką konkursową. To był manifest młodości, świadomego pokolenia, które chce zmieniać świat. Jej występ w Gliwicach zachwycił nie tylko jury, ale i miliony widzów przed telewizorami. Jednak triumf na scenie nie uchronił jej przed pierwszymi problemami. Już po ogłoszeniu zwycięstwa zaczęły pojawiać się podejrzenia o ustawienie konkursu. Nieoficjalne rozmowy w kuluarach, złośliwe komentarze w mediach społecznościowych, a nawet ataki ze strony innych uczestników, to wszystko zaczęło kłaść cień na jej sukces. W dodatku, w miarę jak rosła jej sława, pojawiły się wewnętrzne konflikty w otoczeniu młodej artystki. Niektóre źródła donoszą, że presja ze strony menedżerów i wytwórni była ogromna. Viki, będąc jeszcze dzieckiem, musiała szybko nauczyć się radzić sobie z oczekiwaniami dorosłych, co nie zawsze było łatwe. Różnice zdań dotyczące kierunku artystycznego, wyborów repertuaru, a także rozgłos medialny, to wszystko zaczęło tworzyć napięcia. W miarę upływu czasu te napięcia zaczęły wpływać na psychikę Viki.
Zmagała się z ogromnym stresem, a niektóre plotki sugerowały nawet, że rozważała na jakiś czas wycofanie się ze sceny. Młoda gwiazda, której świat wcześniej wydawał się pełen blasku, teraz musiała stawić czoła cieniom sławy. Niektórzy z bliskich artystki opowiadali, że po Junior Eurovision Viki przeżywała chwilę zwątpienia. Porównania do innych gwiazd, oczekiwania ze strony mediów i presja, by ciągle być idealną, stawały się dla niej trudnym ciężarem. W publicznych wypowiedziach starała się jednak pokazywać silną i uśmiechniętą twarz, co jeszcze bardziej podkreślało rozdźwięk między jej życiem prywatnym a publicznym wizerunkiem. Mimo tych trudności, Viki nie poddała się. Po okresie kryzysu powróciła na scenę z nową energią i jeszcze większą determinacją. Jej kolejne single, często podejmujące ważne tematy społeczne, zdobywały uznanie nie tylko w Polsce, ale i za granicą. To pokazało, że jej talent i pasja są autentyczne i niezniszczalne. Jednak sukces nie był pozbawiony kosztów. Media coraz częściej zaczęły zagłębiać się w jej życie osobiste, ujawniając szczegóły, które dla młodej dziewczyny były bardzo intymne. Pojawiły się plotki o rodzinnych problemach, a także sugestie, że Viki musiała zmagać się z negatywnymi komentarzami dotyczącymi jej pochodzenia romskiego. Te ataki wywoływały wielkie emocje wśród fanów, którzy stawali w jej obronie, ale także stawiały przed artystką kolejne wyzwania. Wszystko to sprawiło, że historia Viki Gabor to nie tylko opowieść o młodej gwieździe, która zdobyła serca Europy, ale także o tym, jak cienka jest granica między sukcesem a upadkiem. To przypomnienie, że nawet najjaśniejsze gwiazdy mogą mieć swoje mroczne momenty, a prawdziwa siła polega na tym, by mimo wszystko iść dalej. Za kulisami blasku sceny i euforii związanej ze zwycięstwem Viki Gabor kryła się prawda, którą do dziś zna niewiele osób. To, co dla milionów widzów było triumfem młodej artystki, dla niej samej stało się początkiem trudnej walki z emocjami, presją i brutalnym światem showbiznesu. W wywiadach rzadko poruszała temat swojej rodziny, ale bliscy przyjaciele zdradzają, że Viki od najmłodszych lat zmagała się z poczuciem wyobcowania. Bycie dzieckiem z mniejszości romskiej w Polsce wiązało się z wieloma przeszkodami od społecznego wykluczenia po stereotypy, które często były źródłem nieprzyjemnych doświadczeń. W środowisku muzycznym, gdzie każdy krok jest analizowany, to poczucie inności potęgowało stres. Po wygranej na Junior Eurovision fale hejtu w internecie przybrały na sile. W sieci pojawiły się nie tylko komentarze podważające jej talent, ale i ataki na jej pochodzenie. Nie brakowało nawet agresywnych wiadomości i anonimowych gróźb, które przeraziły całą rodzinę Gaborów. Mama Viki musiała wielokrotnie interweniować, by chronić córkę przed tymi negatywnymi wpływami. Najbardziej poruszające są jednak opowieści o tym, jak młoda gwiazda radziła sobie z presją sławy. Znane są przypadki, gdy Viki przez długie godziny płakała za zamkniętymi drzwiami pokoju hotelowego, czując się osamotniona i przytłoczona oczekiwaniami.
Próbowała jednocześnie być wzorem dla młodych fanów i osobą, która sama potrzebuje wsparcia. Niektórzy świadkowie wydarzeń mówią też o napięciach w jej otoczeniu. Konflikty między menedżerami, presja wytwórni na dostarczanie kolejnych hitów i konieczność pogodzenia szkoły z intensywnym życiem artystycznym – wszystko to wpływało na psychikę dziewczynki. W pewnym momencie Viki rozważała nawet przerwę w karierze, co jednak nigdy nie zostało oficjalnie potwierdzone. Kulminacją tych trudności był moment, gdy w mediach pojawiły się nieprzyjemne plotki o rzekomych problemach rodzinnych. Choć nigdy nie zostały one potwierdzone, wywołały falę spekulacji i jeszcze bardziej podsyciły zainteresowanie prywatnym życiem młodej artystki. Dla Viki i jej bliskich był to czas ogromnego stresu i próby zachowania prywatności w świecie, który coraz bardziej ją kontrolował. Mimo tych wszystkich trudności, Viki nie straciła swojej pasji i energii. Jej kolejne utwory, choć często nacechowane osobistymi przeżyciami, były dowodem na to, że potrafi przekształcać ból i rozterki w sztukę, która porusza serca słuchaczy. W wywiadach coraz częściej podkreślała, że muzyka jest dla niej nie tylko zawodem, ale też formą terapii i sposobem na pokonywanie własnych słabości. Reakcje mediów i publiczności na tę ciemną stronę historii Viki były mieszane. Część fanów stanęła w jej obronie, podkreślając, jak ważne jest wsparcie dla młodych talentów i szacunek dla ich prywatności. Inni natomiast krytykowali, co pokazuje, jak brutalny potrafi być świat show biznesu, szczególnie dla dzieci. Ta odsłona historii Viki Gabor pokazuje, że za każdą sławną twarzą kryje się człowiek z krwi i kości, z emocjami, lękami i marzeniami. Sukces to nie tylko blask reflektorów, ale także ciężka praca, samotność i czasem bolesne doświadczenia, o których nie mówi się głośno. Patrząc na karierę Viki Gabor z perspektywy kanału Za Kurtyną, trudno nie docenić jej niebywałego talentu i determinacji. Jako młoda artystka w wieku zaledwie kilkunastu lat, potrafiła zdobyć serca nie tylko polskiej publiczności, ale i całej Europy. To, co wyróżnia Viki na tle innych młodych gwiazd, to autentyczność i odwaga w podejmowaniu trudnych tematów od ochrony środowiska, przez kwestie społeczne, po własne doświadczenia. Jednak sukces Viki nie jest pozbawiony kontrowersji. Presja, którą wytrzymać musi tak młoda osoba, jest ogromna i nie zawsze dobrze znoszona. Nasz kanał zauważa, że media i publiczność często stawiają artystów w pułapce, oczekując od nich perfekcji i jednocześnie nie dając przestrzeni na błędy czy chwile słabości. W przypadku Viki, te oczekiwania wydają się być jeszcze bardziej intensywne z powodu jej pochodzenia i statusu symbolu młodego pokolenia. Z drugiej strony, historia Viki Gabor to również inspirujący przykład na to, jak można przełamać bariery i stereotypy. Jej sukces pokazuje, że mimo trudności wynikających z pochodzenia czy wieku, ciężka praca i pasja mogą doprowadzić do wielkich rzeczy. Kanał Za Kurtyną podkreśla, że Viki jest nie tylko piosenkarką, ale i ambasadorką zmian społecznych, zwłaszcza w kontekście mniejszości romskiej w Polsce. Zastanawiamy się jednak, jak widzowie odbierają tę historię? Czy dla was Viki Gabor to przede wszystkim utalentowana młoda artystka, czy też symbol walki o równość i przełamywanie barier?
A może dostrzegacie w niej także postać, która musi zmagać się z ogromną presją i oczekiwaniami, które dla tak młodego człowieka mogą być wręcz przytłaczające? Wasze opinie są dla nas niezwykle ważne. Czy uważacie, że media powinny bardziej chronić prywatność młodych gwiazd? A może sukces wymaga takiej właśnie ceny? Jakie przesłanie niesie dla was historia Viki i czy jej muzyka trafia do was osobiście? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Czekamy na wasze refleksje, spostrzeżenia i emocje związane z tą niezwykłą historią. Niektóre historie nigdy nie miały wyjść na światło dzienne. Ale dziś znacie już prawdę o Viki Gabor, małej dziewczynce, która zdobyła Europę nie tylko swoim głosem, ale i niesamowitą siłą ducha. Jej droga to więcej niż zwycięstwo w konkursie, to opowieść o odwadze, determinacji i walce z przeciwnościami, które często pozostają ukryte za kulisami. Dziedzictwo, które pozostawiła Viki, to nie tylko muzyka, ale inspiracja dla wszystkich młodych ludzi, którzy marzą o spełnieniu swoich pasji. Jej historia przypomina, że nawet w świecie pełnym blasku i reflektorów, prawdziwa siła tkwi w autentyczności i wierze w siebie. Choć Viki jest jeszcze na początku swojej drogi, jej wpływ na kulturę młodego pokolenia jest nie do przecenienia. Stała się symbolem, który pokazuje, że można przekraczać bariery i nie bać się być sobą, nawet gdy świat stawia wyzwania. I choć nie wszystkie tajemnice zostały wyjawione, a wiele pozostaje zakryte mgłą czasu, dziś macie świadomość, że za każdą sławną twarzą kryje się człowiek z własną historią, pełną blasków i cieni. Niektóre historie nigdy nie miały być poznane. Ale teraz już znacie te.